Tato.
Cześć! Dzisiaj będziemy robić wszyscy
Paja.
palmę. W związku z tym, że zbliża się Niedziela Palmowa, to dzisiaj zrobimy sobie ładną i szybką palmę. Potrzebujemy pomocy rodziców. Tak, mama będzie pomagała, a Sandrusia będzie robiła. Potrzebujemy paseczek. Trzymaj. Popatrzcie. Tak będzie wyglądała nasza palma, bo my już tutaj próbowałyśmy, prawda?
Tak.
Żeby zrobić gałązkę, potrzebujemy ołówka i...
Tak, tak.
Tak, poczekaj, zaraz mama ci Tutaj mama, a tu Sandrusia robi kululu. Proszę. Cyk, cyk, o. Tak. Tu, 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 tu. I tutaj wyciągnij. Ups. Popatrzcie, tutaj ją przykleimy. Proszę. Tu. O. I my mamy piękną łodyżkę. Czekaj, mama tu jeszcze trochę kleju potrzebuje, wiesz, bo tu...
Teraz
No też, proszę. Super.
to zapnamy.
Tak. Proszę. Jaką mamy piękną łodygę. Mamy piękną łodygę.
Tak.
Tak.
Zjemy
Teraz potrzebujemy drugi kawałek. Jak widzicie, my mamy tu z odzysku, z jakiejś kolorowanki. Poczekaj, nie, nie, to już nie. Teraz to składamy na pół. Cyk. Możemy sobie narysować na dole kreseczkę. Popatrzcie. Czekaj, Sandrusiu. Kreseczkę tym ołóweczkiem.
Kasaczka.
Kreseczkę.
Tak. Kasaczka.
I do tej kreseczki będziemy ciąć. Proszę, nożyczki i robimy ciach. Powolutku. Powolutku, powolutku do kreseczki tylko. Jeszcze trochę. Powolutku. O, i jeszcze, tak. Zajęło nam to troszeczkę czasu tutaj, więc my już mamy tu przygotowane. Czekaj, Sandrusiu, nie teraz. Popatrzcie, taka harmonijka była tak złożona, tu ją poprzecinałyśmy. I teraz ją trzeba
Tu.
w drugą stronę, odwinąć w drugą stronę.
I przykleić. Proszę, tu masz klej. I tu trzeba posmarować klejem. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Tu. Ciach, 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 ciach. Opsa, super. Mama pomoże tutaj przykleić.
No tak. Ja też.
Tak też, dobra. Tu, jeszcze tu. O, super. I mamy taką. O.
O.
Następnego kawałka musimy ciachnąć trawkę. Popatrzcie, tak ma wyglądać nasza trawka. Sandrusia, weź nożyczki.
A to ja?
No dobra, tak mogą być. I ciachamy. Powolutku. O tak. Hops. I hop.
A teraz. A ja nie mam siły.
Masz siłę, masz. Zobacz, ciach, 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 ciach.
Zobacz.
No, proszę, jeszcze raz spróbuj. Ciach, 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 ciach. Ciach, ciach.
A mogę.
Mamy taką. Wcześniej wycięłyśmy. Teraz tak. Bierzemy patyczek.
Dziękuję.
Tutaj jeszcze potrzebujemy kleju, Sandrusiu. Klej. Gdzie jest klej? Tu jest klej. Bierzemy klej. Ciachamy. O tak, tutaj klejem. Jeszcze, jeszcze klejem. Tu na całej długości nasza palma będzie tu. Hop, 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 hop. Dobra. Patyczek trzymaj. Będziesz obkręcała patyczek.
Tak. To jest to.
Gdzie jest patyczek? Tu jest patyczek.
Tu?
Popatrzcie. Teraz przyklejamy tutaj. Już podnoszę, żeby było widać.
Tak. Ja też.
Tu. Tak. Sandrusia trzyma patyczek.
A ja.
I obkręca patyczek. Obkręcamy, obkręcamy patyczek. Jeszcze, jeszcze, jeszcze obkręcaj patyczek. I jeszcze obkręcamy patyczek. O! Super! Teraz tutaj potrzebujemy na trawkę trochę kleju.
Dziękuję.
Gdzie ten klej? Tu, na trawkę. Tu, Sandrusiu, na trawkę. O, tak.
Dobrze.
I musimy tu pod kwiatka, tu, u góry przykleić. W tą stronę.
Obkręcamy patyczek. Obkręcamy, obkręcamy. O, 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 o. Ach. Popatrzcie. Nasza palma wygląda tak. Mam nadzieję, że wasze palmy wyglądają równie świetnie.
Świetnie.
I dobrej zabawy życzymy, prawda?
Pa.
Pa! Do zobaczenia!